Środowiska antykatolickie przeczą sobie raz kolejny. Tutaj autor mema twierdzi, że każde zwierzę, miejsce i tak dalej wspomniane w Biblii jest ograniczone do tej małej przestrzeni. Sęk w tym, że środowiska antykatolickie, oczywiście nie wszystkie, ale niektóre, upierają się przy tym, że Biblię spisał Konstantyn. Lub przynajmniej zlecił jej napisanie, lub wpływał na kanon, są różne teorie spiskowe na ten temat, które niektórzy uwiecznili na memach, a potem dzielni powtarzacze powtarzają to, co w memach wyczytali. A jak antykatolicka propagandówka ma się do źródeł historycznych? Śmiem spekulować, że znajomość świata Konstantyna była dużo szersza. Biorąc pod uwagę ówczesny stan świadomości, wiedza Konstantyna na temat geografii prawdopodobnie pokrywała się tym, co widzimy w znalezisku tabula Peutingeriana, które to znalezisko jest czymś w rodzaju przewodnika drogowego. Bardzo ciekawa rzecz, warto poczytać, jak ktoś interesuje się historią. No to co się w końcu myli? Nieomylne memy czy nieomylne teorie spiskowe o Konstantynie? Jeżeli ktoś traktuje antykatolickie treści jako dogmatykę, no to teraz ma dylemat ekologa. Chronione zwierzę zżera chronioną roślinę. Tutaj twórca mema robi wrażenie, jakby miał pretensje o to, że wszystko, co jest opisane w Biblii, zawiera się w tym małym rejonie świata. No okej, szanowny twórco memów, w czym problem? Ja nieśmiało piszę podręcznik do apologetyki, wyobraź sobie, tam nie będzie ani słowa na temat pielęgnacji pingwinów. Ani słowa tam nie będzie. Ja pierniczę. Imaginuj sobie, waćpan, że w podręczniku do biologii było tylko o biologii i nie było nic o psychologii, a w większości podręczników szachowych nie ma ani słowa na temat kozic górskich. Co za pokręcony świat. Autor mema zdążył się połapać, że niektóre książki mają ograniczone miejsce akcji i czas trwania akcji. Poczekajmy, aż się jeszcze zorientuje, że liczba bohaterów też jest ograniczona. Wtedy to dopiero będzie jazda. Zamiast się skupić na tezie, zacząłem cisnąć bekę. Przepraszam. Powinienem się odnieść do tego, co jest niżej. Czyli zarzutu, że pewne rzeczy w Biblii są ograniczone do wiedzy ludzi, którzy ją spisali. No niesamowite. Ludzie piszą o rzeczach, o których wiedzą. Wow. Na antykatolickich grupkach książkotwarzowych ludzie piszą o rzeczach, o których nie wiedzą i to jest spoko. Najbardziej lubię, jak się gimnastykują z historią. Wtedy piszą o rzeczach, o których nawet historycy nie wiedzą. Co będzie następne? Pretensje do Jana Długosza, że o Japonii nie wspomina? Wspomniał o broni biologicznej prawdopodobnie. Czemu miałby o Japonii nie wspominać? Biblia nie jest kroniką, która ma opisywać świat, ani encyklopedią. Mimo to przy okazji, jak gdyby są tam wplecione opisy historyczne, geograficzne i tak dalej, ale one są pisane ręką ludzką i między innymi dlatego w Biblii czasami znajdują się rozbieżności. Biblia nie jest podręcznikiem geografii ani historii. Opowiada o Starym i Nowym Przymierzu.